Śmieją się i wytykają, że wyimaginowane strachy doprowadziły do upadku państwa. A doprowadzić miały, gdyż obywatele Rzeczypospolitej jak ognia bali się nadmiernego wzmocnienia władzy królewskiej. Ci wszyscy prześmiewcy nie chcą jednak pamiętać o tym, że despotyzm monarchów europejskich nie był wymysłem polskiej czy litewskiej szlachty, lecz otaczającą ich rzeczywistością. I nie trzeba tu się odwoływać do barbarzyńskich wyczynów wielkich książąt moskiewskich, krymskich chanów czy też osmańskich sułtanów. Wystarczyło spojrzeć na sąsiednie cesarstwo, gdzie nawet w dobie oświeconego, jak to się ładnie dziś określa, by pięknymi słowy pokryć nie tak piękną rzeczywistość absolutyzmu, dochodziło do scen jak z horrorów.